Maciej Trojniarz z okazji urodzin wysłał takie, takie grafika. Shiba Inu nagrywająca odcinek na YouTube yy, na laptopie. Wszystko na pierwszy rzut oka wygląda ok, ale przyjrzyjcie się, zwłaszcza tej Shibie, ten jej pysk, te oczy, Jezus Maria. A I potrafi być przerażająca. A w dzisiejszym odcinku Property Based Testing, jak wyjść ponad seniora, czas zacząć. Cześć, jeśli się nie mylę, to jest odcinek na dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. W poprzednim odcinku, jeśli się pomyliłem, a mi się wydaje, że się pomyliłem, powiedziałem, że jest to odcinek na dwudziesty pierwszy, a dwudziesty pierwszy był sobotą. Jest to też pierwszy odcinek, który nagrywam po urodzinach, więc dziękuję wszystkim za moje za życzenia dla mnie. Moje urodziny były trzynastego sierpnia, e, odcinek, który to przyszedł, był dwunasty, tam nawet wspominałem o tym, że mam urodziny. Niestety to jest dopiero pierwszy odcinek, który nagrywam już po urodzinach i dlatego teraz dziękuję dopiero za życzenia. Chciałbym się przy okazji pochwalić, jaki dostałem fajny prezent. Obczajcie to. Mustang z Lego. Jestem wielkim fanem Mustangów. Nigdy sobie sam nie kupiłem, bo trochę nie czuję potrzeby na taki samochód, ale mam za sobą Mustanga z Lego, któremu się wiele rzeczy otwiera. Składaliśmy to z moją lubą przez prawie cały weekend. Powtórzę, bo byłem daleko od mikrofonu. Składaliśmy to z lubą przez prawie cały weekend. Fajnie było i dziękuję za wasze życzenia. Też przyszło parę fajnych artykułów, więc będziemy pokazywać. No i też w jednym z ostatnich artykułów była porównanie kamerek z właśnie iPhone'em służące jako nagrywanie. Mam teraz to skonfigurowane. Nie jest to idealna konfiguracja, ale przez najbliższe siedem odcinków, a może nawet więcej, będę testował te opcje. Będziecie widzieli tutaj e, różnicę. Będziecie na niektórych screenach używam tej kamery, którą używałem wcześniej, na przykład w tym wypadku, a w innych będę używał tej e, nowej konfiguracji z iPhone'em. Dawajcie znać, co, jakie widzicie różnice. Um, ja muszę jeszcze podjąć decyzję, bo ja najprawdopodobniej zobaczę od was w feedbacku, dopóki nie pojadę na wakacje, więc ja się zastanawiam, co zrobić z odcinkami wakacyjnymi. Czy nagrać jedną, czy drugą, więc muszę to przemyśleć, zobaczymy. Okej, długo gadam, a czas ucieka, więc czas zaczynać odcinek. Naszym pierwszym artykułem jest e, e, temat Property Based Testing for the Win. Property Based Testing jest ciekawą techniką testowania wywodzącą się z testów e, dla języków funkcjonalnych. O co chodzi? My nie patrzymy na wartości, tylko patrzymy na cechy naszego wyniku. Powiedzmy, mamy sytuację, że chcemy przetestować dodawanie, więc tak naprawdę my nie patrzymy na kolejnych liczb, czyli na przykład dwa plus trzy równa się pięć, czy trzy plus dwa równa się e, właśnie pięć i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu podajemy mu jakieś cechy, że na przykład e, to muszą być liczby dodatnie, wynik musi być też dodatni i wynik musi być większy niż która z tych liczb. Wiad- niż która z tych liczb. Wiadomo, e, nie sprawdzimy, pod jakiś przykład na takie normalne dwa plus trzy, dwa plus trzy równa się pięć też potrzebujemy, ale tu bardziej patrzymy na cechy. O co chodzi? Ma to fajną zaletę, trochę jak używanie jakichś autofixturów, generatorów danych, że my nie wiemy do końca, jakie dane zostaną przetestowane, jakie rzeczy zostaną sprawdzone, co powoduje, że mogą wyjść jakieś idee, które nie są do końca porównane z jakimiś prostymi przykładami, które my sobie wymyślimy. Autor tutaj y, opisuje przykład, jak on to używał, że jest coś, co się nazywa binary chop, jest to jedna z kata. Kata to są te takie różne nagrania, różne ćwiczenia, które powinno się powtarzać, żeby trenować. Wywodzą się z karate i innych sztuk walki, w wypadku programowania też są zadania a la kata właśnie do rozwoju, do ćwiczenia naszego rzemiosła. I autor w ramach tej katy dostał spory zestaw y, już gotowych asercji do sprawdzenia i powinien, zacząć, powinien właśnie zaczął pisać własne testy z wykorzystaniem T D D, ale w pewnym momencie postanowił rozbudować to przed refaktorem właśnie o Property Based Testing. I tu już autor właśnie pokazuje, jak zaimplementować Property Based Testing w, w TypeScriptie, bo autor działa właśnie w TypeScriptie. Jest to tyle ciekawe, że ja kiedyś próbowałem się bawić z frameworkiem pod to do C Sharpa. Framework był wtedy ewidentnie jeszcze niedojrzały, było dużo jeszcze rzeczy do sprawdzenia z przodu. Um, ale teraz właśnie autor już pokazuje, że to znaczy, jak to działa w TypeScriptie. Więc jeśli jesteście deweloperami z JavaScriptu, TypeScriptu i chcecie rozbudować swoje testy o trochę szersze spojrzenie, moim zdaniem to jest super narzędzie do tego, więc zachęcam do skorzystania. I to nas prowadzi do naszego następnego artykułu. Jest to długi esej poświęcony, jak chcecie pójść na wyższy poziom. A mianowicie yy, niektóre firmy mają stanowiska typu staff. Już o tym mówiliśmy, że mamy junior, developer, senior, a później mamy staff engineer, senior staff engineer, czy czasami junior staff engineer. I takie osoby z reguły nie są członkami zespołu, tylko już tak bardziej działają na poziomie organizacyjnej. I to jest artykuł, gdzie y, autorka właśnie omawia, jak wygląda taki, co jest potrzebne, żeby trochę wejść na te poziomy. I ona nie mówi o rzeczach technicznych. To trochę jest z jednej strony szkoda, ale jak pamiętacie, że jakiś czas temu w jednym z artykułów też o tym wspominaliśmy, że Umiejętności techniczne to jedno, ale musimy umieć już także tutaj w tym trochę więcej, bo mamy trochę większy impact i nie każdy powinien do tego poziomu dojść. I właśnie autorka mówi, że tak naprawdę tutaj zaczęła się dyskusja od tego, że, każdy, że w wypadku naszego awansu każdy zastanawia się, czy jesteśmy w stanie wywrzeć dość dużo impaktu związanego z tą naszą rolą. Czy przyniesiemy zysk, jakie pieniądze z nas wyjdą. Nawet jeśli jesteśmy na rolach backendowych, które bezpośrednio nie dosięgają pieniędzy, to to pytanie dalej się przejawia. I tu jest właśnie kwestia, o czym zaznacza autorka, że w wypadku individual contributors, czyli programiści i tak dalej, jest to ciężkie do zmierzenia. I następnie dyskutuje właśnie o naszej przewadze, czyli o jakich mamy atutach, z których możemy skorzystać. Autorka przechodzi przez sporą listę rzeczy i na przykład zaznacza także, że w wypadku menadżerów bardzo ważna jest umiejętność posiadania odporności na stres związany z tą pracą. Ja tej odporności nie mam, w pełni się z tym zgadzam, nie będę nawet próbował tutaj tego w żaden sposób fałszować. Um, więc u mnie to nie do końca wypaliło, dlatego też zrezygnowałem z takich ról. Ale autorka powiada, powiada, że my jako mamy, jako nawet inżynier, mamy też tego typu y, zalety, że po pierwsze nie jest kwestia, kogo znamy, kto nam ufa. My, jako nawet normalny szeregowy inżynier, potrafimy mieć posłuch organizacji z powodu naszej eksperckości, z powodu, że y, tyle razy mieliśmy rację, czy ludzie cenią nas za nasz głos. I to są rzeczy, które też są w organizacjach dostrzegane, że jesteśmy takimi trochę nieformalnymi liderami. Potrafimy być i to właśnie też ma wpływ na staff engineer, bo jeśli jesteście osobą na takim stanowisku, to już musicie mieć respekt, to już musi iść za tym respekt. Oczywiście to jest trochę błędne koło, bo na przykład jak byłem w Objectivity, w momencie, gdy zostałem architektem, wiele rozmów się zmieniło. Ja nie zmieniłem punktów, które wygłaszałem, ale pewne osoby, które mnie challenge'owały, bo byłem tylko testerem, nagle jak jestem architektem, przestały tego challenge'ować, bo no to już nie mówi jakiś tester, tylko mówi jakaś osoba o wyższym stanowisku. Więc daje to nam przewagę w wypadku osób, które nas nie znają, które po prostu mają znają ponad pierwszy, ale no ogólnie w organizacji musimy mieć wyrobioną opinię. I coś ciekawego jeszcze autorka zaznaczyła, to że wiele ludzi mówi o tym, jak jest zajęte, ale jeśli zaprosimy ich na jakieś, do czegoś specyficznego, czyli na przykład, że chcemy wyjść na, na kawę lub przegadać jakiś problem, spotkać się przy obiedzie, z reguły powiedzą tak. I to jest też ciekawa lekcja. Co prawda jeszcze trzeba umieć z tego wykorzystać, ja nie zawsze to potrafię skorzystać, ale jest to warte zaznaczenia. Autorka ma tutaj trochę innych ciekawych e, e, zalet i też tfu, e, e, sugestii, z których można skorzystać, ale też przez pewnymi ostrzega, że na przykład e, przewaga eksperta, czyli powiedzmy takie po naszemu job security, że możemy mieć jakąś rzadką umiejętność, na przykład znamy system krytyczny i, e, i e, to jest też nasza przewaga, która pozwala nam trzyma, nas trzymać organizacji, bo no, nasze odejście może zbyt dużo firmy kosztować. Tylko uważajcie, Organizacje w pewnym momencie mogą stwierdzić, że ty już nas za dużo kosztujesz i będą wymyślić sposób, jak żeby się pozbyć. Okej, podsumowując. Testujemy nowe kamery, em, mamy nowy setup, więc dawajcie znać, co o tym sądzicie. Ja będę trochę eksperymentował między odcinkami, bo na przykład wydaje mi się, że powinna ta kamera być jeszcze trochę wyżej. Em, definitywnie kolor jest teraz lepszy w tej kamerze, więc może to jest też jakaś zaleta. E, mój problem jest, że wygląda na to, że po prostu tak patrzę na tą kamerą, bo jeszcze nie potrafię się przyzwyczaić, żeby patrzeć w nią. W nią. I e, będziemy testować różne ustawienia. A w naszym odcinkach wpierw porozmawialiśmy o Property Based Testing, co jest fajnym podejściem testowania, które działa nie tylko w e, językach funkcjonalnych, ale w innych też. I trochę o ścieżkach awansu, jak zbierać nasze przewagi do tego. Dziękuję za uwagę i widzimy się jutro.